Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speed 3 Hot Pursuit. Dzisiaj po raz kolejny zasiądziemy sobie za kierownicą radiowozu i będziemy ścigać tych złych. Ja już tu mam ustawioną korwetę, bo niestety innego samochodu policyjnego na razie nie mam. Także musimy się męczyć tą korwetą. W każdym razie ona aż tak zła nie jest. No i trasa. Dzisiaj planuję sobie przejechać te trzy: Atlantikę, Country Woods i Lost Canyons. Oczywiście już te trzy przejechałem jako uciekinier. Jak widzicie, nadrobiłem. Nadrobiłem Rocky Pass bodajże, bo mi ostatnio wyłączyło. No i dobra, te trzy plany na dzisiaj. Cztery okrążonka, żeby sobie dać trochę czasu. Okej, samochody jakiej klasy? Dajmy sobie B. Na razie, żeby się za bardzo nie spocić. No to dobra, jedziemy. Okej, bardzo mnie ciekawi też, jakie będą te następne radiowozy, które odblokuję. Zobaczymy, jak się tym będzie jeździło w ogóle. Okej, czyli trzeba się przygotować znów na wycie w słuchawkach.
3, 2, 1, go!
Przez cały odcinek. Dobra, bierzemy się za Countacha, bo tutaj najbliżej jest. No. Okej, oczywiście Yellow Countach, tak jak mówiłem. Jedziemy, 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 rozpędź się, ale troszkę słabo się rozkręca ta korweta. Żeby to była ta Carbon Limited Edition, co jest w Wordzie, no to ona by znacznie szybciej przyspieszała. Aj, to nie ta, ale dobra. No, no, ale go wpakowałem, musicie przyznać, że mi się to w miarę udało. Ahaha, gość miał pecha. No i lecimy za następnym. Bierzemy tego Countacha, który mi się wymknął przedtem. To tylko dlatego, że ta korwetta się tam władowała między filary. Oczywiście mamy też zaznaczone na radarze, jak widzicie, o tutaj. No to tylko przez tę mapę widać. Przez tę mapę, to jest radar. No, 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 ciśnij, ciśnij, ciśnij. Którym się to kolczatki używało? Już teraz nie wiem. No, hamuj! Pięknie. A, tak. Dobra, myślałem, że z powodu wczesnej pory, a nagrywam dość, dość rano to wszystko. Materiał pewnie się gdzieś wieczorem ukaże, no ale dość rano. Myślałem, że nie będę ogarniał. A tutaj jakoś to wygląda niby. No chodź tu tą czerwonym. Tu jedziesz, mówisz? Dobra.
Dobra, trudno nie jest. Powiedziałbym, że przyjemnie. Okej, trasa taka moim zdaniem bardziej pomagająca policji niż uciekinierom. Dobra, lecimy. A i Green Countach słyszę, czyli będę się musiał Lamborghini zainteresować. A cóż to z przodu jedzie? Jedno Lamborghini na pewno, a drugie to cóż to? Corvetta, no dobra, no to ja się mam Countachem interesować. Przykro mi. A kurde, Corvetta zaatakowałem. Dobra, to sobie zmienimy cel. A, chodź tu! A ten co? On po prostu się Aha, bo on może ma to samo. Po prostu gdy się już zatrzyma, potem już nie może wystartować, tak jak ja mam w pobliżu policji, że już potem nie ma szans uciec, gdy się zatrzymamy. No nic, lecimy. Mamy jeszcze dwa wozy, no i w sumie drugie okrążenie. Zaraz będzie drugie, gdy przejedzie ten szary. O proszę, jest już drugie, 2 na 4. Lecimy. Lecimy! Tak, czyli Countache wydają się bardziej sprytne, mają po prostu więcej szczęścia. Dwa razy na nie zaczynałem polować i kończyło się na tym, że zatrzymywałem korwetty. Oczywiście żółtego Countacha zatrzymałem chwilę później, no ale udało mu się w pierwszej chwili. W końcu Lamborghini. No chodź, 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 chodź. Chodź, bardzo lubię ten samochód. A tak a propos, jest do sprzedania Lamborghini Countach. Jeżeli byście mieli jakieś tam drobniaki gdzieś w skarbonkach, no to możecie być zainteresowani. Countach fabrycznie nowy, przejechane ma bodajże coś koło 120 czy 130, no teraz już nie jestem w stanie wam przytoczyć, ile ma dokładnie przejechane, ale około 130 km. Fabrycznie nowe Lamborghini Countach w kolorze czarnym. Coś niesamowitego. Jeszcze nie jest dokładnie oszacowana cena tegoż oto samochodu, ale wydaje mi się, że na pewno znajdzie swojego kupca i to na pewno nie będzie niska cena. Na pewno pójdzie za cenę, wydaje mi się, większą, dużo większą niż Aventadory czy tego typu samochody. A proszę, w taki dość dziwny sposób. No tak, dlaczego pójdzie za większą cenę? No oczywiście, bo ile mamy na świecie Countachów w takim stanie? Zaryzykuję stwierdzenia, że żadnego oprócz właśnie tego. Może się zdarzyć jakiś kolekcjoner, który trzyma tylko tenże samochód w swoim garażu.
Ale wątpię, wątpię. Zazwyczaj z tego, co widziałem, to są samochody już porozbijane, po przejściach, gnijące gdzieś w garażach. No naprawdę takie samochody gnijące. A, szkoda gadać. Ale cóż, takie rzeczy się zdarzają. Dobra, mam tu jednego jeszcze do zatrzymania. Kolega się bodajże w korwetcie porusza. Oczywiście. Ajajajajaj. Dobra, bierzemy go. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. Ty strasznie takim tempem spacerowym się tutaj poruszasz, widzę. Jednak Kuntasze mają dużo lepszą. A, no chciałem to zrobić, tylko że nie wyszło mi to za bardzo. Uuu. Pięknie, udało się. Wszystko zgodnie z planem.
Congratulations! You're top cop.
Okej. No to się udało. Się udało. No zobaczmy sobie, jak to wygląda. Pięknie, mamy 4 już odznaki pod rząd. Country Woods, jedziemy. Weźmiemy sobie może coś trudniejszego, jak myślicie? Weźmy sobie, no weźmy sobie klasę A, na koniec sobie weźmiemy klasę C. Będzie bardzo łatwo, ale tak na koniec myślę, że będzie w sam raz. Znów podziwiamy tą korwetę. No ładuj się, ładuj się pięknie. No i mamy śnieg. Mamy bardzo dobrze znaną trasę.
3, 2, 1, go!
Tą, na której tutaj bodajże pomagałem policji. Jeżeli pamiętacie. Pomagałem w ten sposób, że zatrzymywałem właśnie uciekinierów, będąc po ich stronie tak w ogóle. Też będąc uciekinierem, o tak powiem, bo po stronie byłem raczej policji, żeby ich pozatrzymywali. Potem większy luz jest, można bardziej uważać, nic nas nie goni. Dobra, no. Dużo zakrętów widzę też na tej trasie. Jest taki odcinek, gdzie jest dużo zakrętów, więc będzie się działo i będzie sporo okazji do tego, żeby zatrzymać. Włączamy syreny, jedziemy! Nie no, weźmiemy tego. O, musiałem jeszcze raz włączyć. Weźmiemy sobie... Odpuścimy sobie na razie tą pseudo-alfę. Weźmiemy sobie Diablo. Albo dobra, alfę. No, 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 no. Już myślałem, że się wyśliźnie. Okej, jednego mniej. Lecimy. Czyli mamy Diablo i te wspomniane już alfy, bo ja to będę nazywał alfą, bo to jest przecież alfa, po co to nazywać jakoś całkowicie inaczej. Lecimy. Yellow Diablo.
Ahaha. Uhuhu, pięknie. Trudno nie jest. Ajajaj, myślałem, że od razu. Od razu! To jest właśnie najgorsze, bo oni mają tu zakrętów dużo. No i proszę. To idzie hurtowo. Zostało już tylko dwóch. Dobra, lecimy do tego. Albo nie. Czekaj, kolczatki, którym się to robiło, kolczatki. Fuck. Nie pamiętam. Cholera. Nie wiem. No ale to nic, bez kolczatki też zatrzymamy. Wypadło mi z głowy po prostu. Gdzie to kolczatkę, którym się to uruchamiało? No to lecimy za tym ostatnim, także to będzie chyba jedno z najszybszych zatrzymywań moich. Zatrzymań. Zatrzymań. Ogólnych zatrzymań, kurna. 6 zatrzymań. A tutaj te zakręty, tutaj zawsze miałem problem. Na szczęście oni też przez to przechodzą, też mają podobny problem. Dodatkowo po mojej stronie stoi prawo. Nie wiem, w czym miałoby mi to pomóc, no ale dobra. Z kodeksem ich szybciej na pewno nie dogonię. Kurczę, no ciśnie sobie, ciśnie. No czego mi się wyłączyło? Aha, bo mi na taką odległość odskoczył. Ale popatrzcie, popatrzcie. Nie żałuję sobie. Kolega tutaj gazu widzę. No nieładnie. No nie mówcie, że tak z wszystkimi łatwo poszło, a z tym będzie problem. Będę jeździł za nim 3 okrążenia. Jeszcze. Aha, już się chyba już jest blisko mnie, bo mi się pojawiły statystyki. O, już zniknęły, proszę. Długo się nie nacieszyłem. Już są. Widzicie, chodzi mi o te po lewej na dole. Dlaczego ja mam znów w milach? No ja się zdenerwuję. Po prostu gra sobie samoistnie resetuje ustawienia. To jest naprawdę irytujące. Myślałem, że sam zrezygnował i zjechał na pobocze, no ale nie ma co liczyć. Diablo, no to się nie dziwię. Kolega w Lamborghini się rozszalał. Utrudnia mi tutaj sprawę po całości. Można by było się poddać, panie.
No jedź! Jezus, jak on dopieprza. A gdyby tak poczekać na niego jedno okrążenie? Przecież to nie jest głupi pomysł, tylko muszę w końcu ogarnąć, jak tu się kolczatki rozstawia. Ale żem zatrzymał porządnie. O, mam chyba kolczatkę. To jest Y. No chyba tak to było. O proszę, ktoś się zblokował, ktoś się zblokował. Ha, ha, ha! Jednak się przydają ci, których zatrzymałem. Udało się!
Congratulations! You're top cop.
Było trochę więcej problemu niż z tymi wcześniej, no ale się udało w końcu, więc to się liczy. Dobra. Pięknie, pięknie to wygląda. Lost Canyons. To będzie nasz następny przystanek. Weźmiemy sobie klasę C. No jeżeli teraz było łatwo, to jak będzie z klasą C? Przekonamy się. Zaraz się wszystkiego dowiemy. Kurde, ładuje mi się niczym Most Wanted. <laughs>
3, 2, 1, go!
Dobra, co my tu mamy? Bodajże... Nie widzę ten odcień taki dziwny, ale chyba to był Aston Martin. Nie dam sobie głowy uciąć. Ani nic innego. Okej, lecimy za nimi. Tu mamy Jaguara na pewno. Aha, i mamy Astona, dobrze rozkminiłem. Jaguar oczywiście tutaj. A, pięknie mam cię. No nie licz nawet na to. No, długo się, kolego, nie nacieszyłeś jazdą. Mogłem zajechać drogę, nie przemyślałem tego, no ale nic. Nie, może na razie dogonimy ich najpierw, bo tak włączyć, a potem i tak się pozmieniałem pozycję i będę musiał zmieniać swój cel. Więc lepiej do nich dojechać najpierw. Niebieskie, coś tu niebieskiego mamy. A, Blue Jaguar, czyli Jaguar jest tępiony przeze mnie na razie. A! A ty chamie! Dobra. Auuu! W tle jakieś dzikie odgłosy dzikiego zachodu. No i co? No właśnie, nie włączyłem, nie przełączyłem sobie celu. Okej, po raz kolejny Jaguar, no to naprawdę wyczyściłem świat z Jaguarów. Ajajajajajajaj. Jedzie czerwony, jedzie czerwony.
Ale żem to rozegrał, no po ciulu fest. Szlak. <laughs> Nie przemyślałem tego. O, nawet nie wiedziałem, że kolczatki są zaznaczane kolorem zielonym na mapie. Nie zwróciłem na to, szczerze mówiąc, uwagi.
All units be advised, Unit 20 in pursuit of a red Aston Martin.
No fujaro! No. Dobra. Czyli teraz czas na Astony. Bierzemy teraz tego.
All units be advised, Unit 20 in pursuit of a green Aston Martin. All units be
Jaki on black? Jaki on black?
Black Aston Martin.
Raczej jakiś grey, szary czy coś tego typu. Ale wyjesz! Mnie to wkurza już trochę. Nie miałbym cierpliwości do bycia gliną chyba. Takich wyjców słuchać. Chodź tu, chodź tu, skarbie, chodź tu, skarbie. Chodź, chodź, chodź na boczek. Okej. A co ten policjant? Hej Hitler, czy co? Jeszcze jeden, jeszcze jeden kolega. Myślę, że on tego samego nie powiedziałby o mnie. <laughs> Ale jest ich łatwiej dogonić niż tego w Diablo, chociaż też trzeba się sporo napocić. Tutaj, co zrobiłem tę sławną przewrotkę. W ostatnim odcinku bodajże, tak, w ostatnim, dobrze pamiętam. Okej, już bym mógł sygnały z syreny załączyć. Jeszcze sobie trochę podgonię. Mamy jednego, więc cel będzie tylko jeden. Kurczę, liczyłem, że mi się uda w jednym okrążeniu zamknąć. Jak widać i z tym są problemy. No ale cóż, i tak źle nie jest. Uuu, no proszę, no to trochę ponad jedno okrążenie mi zajęło. No niestety, po raz kolejny gra wywaliła mnie do pulpitu, no i nie zaliczyło mi tego przejazdu. Ja oczywiście to zrobię poza materiałem, tak jak to było w przypadku bodajże Rocky Pass. No i okej, tyle. Także powiedzmy, że mamy już tą część zakończoną. W następnym odcinku Aquatica Summit plus bonus. Prawdopodobnie bonus się odblokuje, gdy przejadę T2 jako uciekinier, bo w następnym odcinku znów się przesiadamy do samochodów uciekinierów. No i tyle. Dzięki za uwagę, moi drodzy. No i trzymajcie się. Do usłyszenia wkrótce.